Nowy bug. No zobaczcie. Nie widziałem tego buga, ale to jest blok struktur. To jest no nasz kochany wagonik. Z torem aktywuńcem i z blokiem czerwienitu. Mogę wam pokazać ten bug, bo on jest strasznie dobry. Nie wiem, ale on jest... Ale można go nawet zrobić na jednym bloku. Zobacz, jak to wygląda. On się ciągle trzęsie. Jejciu. Jeżeli to jest prawdziwy bug, to tylko działa na naszych mobilach, czyli komórkach. Bo ja jestem na 1.19.5 już. No i brawo, znaleźć nowy bug, Michik. No niestety to jest seriowe, bo ja jestem bardzo zły po tym. Ale mogę pokazać wersję, która działa. Tylko tym razem będziesz musiał wziąć pochodnie z czerwienitu. Jeżeli takie coś, to wtedy jak to tutaj pójdzie, to się trzęsie i poleci. Więc to jest spoko bardziej. Tylko to z redstone'em też się trzęsie. Ale nie wiem. Chyba obydwa się trzęsą. Albo chyba to jeden blok. Okej. Bo jeżeli tak to zrobimy, to nie chcę ci dać. Okej. To jest bardzo zła sprawa. Ja zrobiłem to wcześniej, tylko te pochodnie z czerwienitu były dobre. Tylko teraz przesadziłeś. Przesadziłeś w Minecrafcie. Proszę, Mojang, to napraw. Proszę, Mojang! Proszę, Mojang, napraw to, bo no właśnie. Widzisz? Tak się gra działa. Papa widzowie. Bugi.